Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku serii Tylko Słowo. Przeżywamy już dzisiaj drugą niedzielę zwykłą roku B. Wysłuchamy Ewangelię dotyczącą przemienienia Pana Jezusa na górze Tabor. Tam Pan Jezus zaprosił trzech uczniów, Piotra, Jakuba, Jana, i wobec nich przemienił się. Jego odzienie stało się lśniąco białe, a z nieba odezwał się głos. I to jest niezwykłe świadectwo Boga Ojca o swoim Synu, Panu Jezusie Chrystusie. Posłuchajmy tych niezwykłych słów. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Relacje w Trójcy Świętej, te relacje rodzinne pomiędzy Ojcem i Synem nacechowane są promocją, miłością, niezwykłą życzliwością, czułością. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Chciałbym zapytać, jak często wprost, explicite, prosto w oczy mówisz swemu dziecku, wnukowi, że go kochasz. Tyś jest ma córka, tyś jest mój syn ukochany. Tyś jest moja wnuczka, wnuczek, kocham cię. To są mocne słowa, w których wyrażamy nasze uczucie. Jest ważnym, byśmy miłość okazywali poprzez czyny i dbali o wychowanie, o rozwój moralny, religijny, intelektualny dzieci, ale także tę miłość należy okazać słowem. Powiedzieć człowiekowi z serca, z uczuciem, z przekonaniem, że się go kocha. Wtedy i czynem, i słowem ukazujemy na wzór Boga Ojca, który właśnie tak postępował względem swego Syna. W tych ważnych momentach mówił: to jest mój Syn umiłowany. Drugą naukę, którą pragnę zaproponować, jest ta, by te słowa odnieść do siebie, by jeżeli czujesz się samotny i brak w twym życiu miłości, brak w twym życiu tej czułości, tkliwości ze strony innych ludzi, byś miał to przekonanie, że Bóg, który jest miłością, kocha cię.
Usłysz słowa Pana Boga, który do ciebie mówi: Tyś jest moje dziecko ukochane, w tobie mam upodobanie, kocham cię. Tak jest naprawdę i z tym <laughs> przesłaniem szczęścia, miłości, radości, które otrzymujemy od Pana Boga za darmo, pozostawiam. Do zobaczenia za tydzień. Szczęść Boże!
I know gold is not enough.